Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Shantae. Właśnie odblokowaliśmy naszą pierwszą transformację, transformację w małą małpkę, która potrafi wspinać się po ścianach. Oprócz tego Shantae jako małpka może wskakiwać w różne miejsca, gdzie normalnie byłoby za ciasno. No, co prawda mogłaby się przeczołgać, ale to byłoby wolniejsze, a także by musiała być na poziomie ziemi. A także potrafi wyżej skakać, co właśnie wykorzystałem do tego, żeby zdobyć tą meduzę. Transformacje w tej grze są dosyć e, dziwne, takie dosyć toporne. Otóż cały system wygląda tak. Kiedy naciśniemy Select, to Shantae zaczyna tańczyć. Kiedy tańczy, to tam na dole widzicie te gwiazdki zaraz obok nutki. I się przesuwają, nie, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, pierwsza, druga, trzecia, czwarta i tak dalej. I kiedy jest na pierwszej, to wtedy należy nacisnąć odpowiedni przycisk w zależności od transformacji. Jaki przycisk? To możemy zobaczyć na ekranie pauzy. Zanim się nauczymy korzystać z tego systemu, potrafi trochę czasu zająć. Pamiętam, że próbowałem tak dosyć szybko się transformować. Nacisnąć od razu na pierwszej gwiazdce, potem nacisnąć na drugiej i nie wychodziło, nie wychodziło, nie wychodziło. Natomiast należy naciskać na pierwszej gwiazdce. Nacisnąć, przeczekać, aż pozostałe gwiazdki przelecą, a potem nacisnąć kolejny przycisk. Przez co transformowanie się w tej grze naprawdę dosyć długo trwa. Musimy stanąć, zatańczyć, dwa ruchy zrobić, a potem jeszcze jest ta animacja transformacji. Dlatego bardzo niechętnie się transformuje w tej grze. Właściwie każda gra z serii Shantae, która miała transformację, bo nie każda ma, ma transformację w trochę inny sposób. Akurat w tej części jest dosyć dużo pamięciówki, akurat przy następnej części Risky's Revenge po prostu jest to sekwencyjnie. W zależności od tego, jak długo tańczymy, to taką mamy transformację, natomiast w Half Genie Hero pojawia się tak jakby menu podczas tańczenia. Że naciskamy jakiś przycisk do tańczenia oraz przycisk kierunkowy, żeby sobie wybrać, którą transformację chcemy. Również jest tam tyle transformacji, że jeszcze trzeba czasami poczekać, żeby te menu się przełączyło na to drugie. Natomiast w piątej części serii, Shantae and the Seven Sirens, po prostu transformacje są natychmiastowe. Wciskamy przycisk do danej umiejętności i się od razu transformujemy, przez co możemy praktycznie bez żadnego czekania łączyć ze sobą różne umiejętności. To czasami również pomaga w glitchach. No ale tutaj niestety jest pamięciówka, musimy pamiętać, jakie przyciski wciskać, musimy wcisnąć w odpowiednim momencie, nie możemy za szybko, nie możemy za wolno. No a przez co te transformacje trochę długo trwają i później nic dziwnego, że niektórzy fani serii są dosyć krytyczni, jeśli chodzi o transformacje, zwłaszcza że, tak jak już mówiłem, jest gra w tej serii, która nie ma transformacji i tam umiejętności przechodziły między sobą bardzo płynnie. No cóż, to raczej kwestia gustu. Ale po Seven Sirens myślę, że transformacje to jest raczej coś, co może zostać w serii i nie przeszkadza. Chociaż właśnie dobrze, żeby to były umiejętności, które można używać na bieżąco w locie, bez takich topornych sekwencji transformacji, jak jest w pierwszej części w Risky's Revenge lub Half Genie Hero.
Wow, co to za miejsce? Ha, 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 ha. Legendarny kapiący kamień jest mój. Po co wlewać wodę do silnika parowego, skoro to coś zasili go na zawsze? Co? Aaaa! Podziwiajcie właśnie jednego z najbardziej żałosnych bossów w historii gier. Kiedy go walniemy, przesuwa się na prawo i kiedy przesuwa mu się oko na lewo, to wtedy możemy go zaatakować. Kilka razy go walniemy i tyle. Po bossie. To jest cały boss. Tyle. Ludzie narzekają, że bossy w Seven Sirens były żałosne, ale w tej pierwszej części, uwierzcie mi, jest jeszcze gorzej niż w piątej części. Naprawdę. U, serio. Bossy w tej grze są prawdopodobnie jedną z łatwiejszych części tej gry. Bolo, jesteś cały?
Dotknęła mnie. Nigdy więcej nie umyję tej głowy.
Oszalałeś? Walnęła cię w łeb! Wstawaj, no już i powiedz mi wszystko, co wiesz o tym kapiącym kamieniu.
Ej, świetnie! Znalazłaś legendarny relikt. Podobno są cztery rodzaje tego typu kamieni. Każdy z nich reprezentuje inny żywioł. Ten, który znalazłaś, produkuje nieskończoną ilość wody. Istnieje również niezniszczalny golemowy kamień, ognisty gotujący kamień i bardzo chłodny migoczący kamień.
Jakieś pomysły, gdzie są pozostałe?
W sumie to nie, ale podobno golemowy kamień zaginął gdzieś na pustyni w okolicach Oasis Town. Przynajmniej tak mówiła moja babcia. Ach, babciu. Miała oczy niczym świecące szmaragdy.
Ty bezużyteczny półgłówku! Nie rozumiem, że Risky próbuje ulepszyć silnik parowy tymi magicznymi kamieniami. Chce sprawić, że będzie bardziej niebezpieczny niż wcześniej. Muszę się dostać do Oasis Town przed Risky.
Pustynia znajduje się na zachodzie od punktu początkowego, więc teraz musimy się cofnąć kawałek w lewo, aż w końcu dojdziemy do pustyni i za pustynią znajdziemy miasto. No cóż, ta gra ma backtracking, niestety. I też trochę go nie omijam, dlatego że oszczędzam meduzy. Nie do końca wiem, gdzie wszystkie są, więc ich po prostu wszystkich nie zbierałem, a wiem, że cztery mi będą absolutnie potrzebne później. Nie wiem, ile zbiorę po drodze, zanim mi będą potrzebne, ale wiem, że będę potrzebował czterech. Jeśli nie będę miał tych czterech dokładnie w tym momencie, kiedy będę ich potrzebował, no to wtedy będę miał przechlapane, więc oszczędzam, a zamiast tego, no cóż, macie magię oprogramowania do edycji wideo, patrząc jak w przyspieszonym tempie, jako małpka <laughs> skacze w lewo. Tutaj też jest moment, w którym się wracam, ale nie przyspieszam z prostego powodu. Jest tutaj pewna znajdźka, która się przydaje. I jedną z tego typu znajdziek pominąłem, dlatego że jeszcze nie mogę zebrać, nie mam odpowiednich znajdziek. Mianowicie to jest kontener na serduszko. Zdobycie takiego zwiększa ilość serduszek o jeden.
Pomimo że bossy w tej części są naprawdę żałosne, to jednak jest to część, która jest jedną z trudniejszych, przede wszystkim ze względu na bardzo ograniczoną ilość tych serduszek. Jest naprawdę niewiele tych kontenerów i właściwie nie jestem pewien, czy w ogóle zbiorę jeszcze jakikolwiek jeden. Co prawda tam wcześniej widziałem jeden w lesie, ale go nie zebrałem, a później nie miałem okazji się cofnąć. Późniejsze części gry mają znacznie więcej serduszek, a także będzie można sobie kupić jedzenie, które można zjeść sobie w dowolnej chwili, albo miksturki leczące. W ogóle ekwipunek, który pozwoli wyleczyć się w każdej chwili, natomiast tutaj, no cóż, mamy mało serduszek i nie możemy po prostu zeżreć sobie dziewięć konserw pod rząd, <laughs> tak jak to jest w późniejszych odsłonach. Akurat przechodziłem obok Scuttletown, więc zajrzyjmy tutaj, zajrzyjmy do łaźni, dlatego że mam dosyć mało serduszek i można wykorzystać łaźnię do tego, żeby się wyleczyć. Kiedy wskoczymy do wody, to wtedy nasze serduszka się regenerują. Więc jeśli przechodzimy akurat po drodze, no to czasem warto wskoczyć, przy okazji czasem warto zajrzeć do punktu zapisu, na wypadek jakby się przypadkiem zginęło. I to w sumie tyle, co chciałem z tego miasta. Możemy ruszyć w dalszą podróż bezpieczniej, wiedząc o tym, że mamy więcej serduszek, a te serduszka mogą się przydać, dlatego że przeciwnicy na pustyni są dosyć bardziej niebezpieczni niż w lesie po prawej. Jednymi z najbardziej problematycznych przeciwników w tej grze są nagi, które strzelają tymi swoimi promieniami, które bezczelnie w nas celują i w dodatku potrafią zmienić kurs. Tutaj akurat jakoś się udało ominąć, ale wtedy no po prostu bezczelnie ten pocisk <laughs> skręcił tak, żeby mnie walnąć. To było po prostu okrutne, wredne i bezczelne. To również jest jeden z powodów, dla których za bardzo się nie staram teraz walczyć z przeciwnikami, <laughs> tylko po prostu wolę omijać, dlatego że a, dostanę trochę pieniążków i w sumie co z tego, jeśli zaraz potem bym stracił zbyt dużo serduszek. No teraz właściwie <laughs> każdy przeciwnik mnie chociaż raz walnie. No, może nie każdy, ale przynajmniej ten, któremu uda się strzelić, to aj, i nie udało mi się ominąć. Tutaj, żeby przejść dalej, należy przejść na dół przez mały tunel, co trochę komplikuje układ mapy, dlatego że to nie jest takie proste kółko, jak to na początku opisywałem. I to też trochę komplikuje sytuację, jeśli chodzi o transformację. Jak już mówiłem, transformacje w tej grze są dosyć toporne, więc nie chcę się transformować za często, ale z drugiej strony małpka bardzo ułatwia poprzez wyższe skakanie. I niestety małpka nie potrafi się wspinać po drabinie, więc nie mam innego wyjścia, jak tylko się odmienić. Ciekawe, czy kiedyś wyjdzie jakiś remake tej gry, w którym będą naprawione właśnie te drobne problemy z designem tej gry, jak na przykład krótki zasięg ataku włosów, niewygodne transformacje, czy właśnie wcześniej wspominany brak mapy. Albo niesamowicie przybliżona kamera, dlatego że tutaj Trochę słabo widać, co jest przed nami. Na przykład teraz. Skoczyłem prosto w przeciwnika, którego nie miałem szans widzieć. Shantae cały czas znajduje się na samym środku ekranu, przez co nie widzimy, czy akurat przed nami jest jakaś bezdenna przepaść, a przypominam, w tej grze są bezdenne przepaście, czy jakiś przeciwnik, czy coś. Późniejsze części tej gry są nieco lepsze pod tym względem, dlatego że jeśli jest jakaś sekcja, w której kamera się przesuwa lewo-prawo, to zazwyczaj po prostu utyka lewo-prawo i się nie przesuwa góra-dół. Akurat na tym ekranie góra-dół jest trochę ważne, dlatego że u góry wysoko, jak będziemy mieli transformację, która pozwalającą latać, to tam będzie coś ważnego. Ale to później, na sam koniec gry. Uff, na styk udało się dotrzeć do miasta. Na styk, mając zaledwie skromne pół serduszka. Tylko pół serduszka. Dobrze, że tutaj można się uleczyć. Chociaż niedobrze, że Shantae włazi z buciorami do miejsca, gdzie się kąpią ludzie. No tak się nie robi. No. Zdejmuje się obuwie i myje się stopy i w ogóle jest opłukiwanie się, prysznice i coś, a ona nic. Nic. Z brudnymi buciorami, zaraz po zejściu z piasku, weszła do wody.
Co robisz w Oasis Town? Shantae, sprzedałam swoje ptaki bojowe i teraz jestem na poszukiwanie jaj. Jak widzisz, mam paru nowych rekrutów do dotrzymania mi towarzystwa. Co o tym myślisz? Świetnie, ale nie widzę nigdzie wręcza. Chyba go nie sprzedałaś? Oczywiście, że nie. Nigdy bym go nie zostawiła. Czyż nie, wręcz? Więc jak idą ci nowe interesy? Nadal się bawisz w psa strażniczego tamtej dziury zabitej dechami? Skoczyć tam to nie dziura, a poza tym jest tam więcej akcji niż gdziekolwiek indziej. Co mi przypomina, że szukam czegoś zwanego golemowym kamieniem. Słyszałaś o nim? Ale jest miejsce, które się nazywa golemową kopalnią i które znajduje się na pustyni. Może być jakieś powiązanie między nimi. Pokazałabym ci osobiście, ale muszę pilnować tych jaj. Mogę wysłać wręcza do zwiady? Zrobiłabyś to? To byłoby idealne! Znajdź kopalnię wręcz! Ruszaj! Po prostu idź na pustynię i rozejrzyj się za wręczem. W międzyczasie pobędę moimi ptakami pocztowymi, okej? Umowa stoi! Dzięki, Sky! Na razie!
No to mamy namiary na kolejny cel. Do zobaczenia w następnej części.